Sprawdź, jak uzyskać 8,40 zł z 1 kW z twojej fotowoltaiki. Aktualnie udostępniamy moc obliczeniową dla projektu Cubic, który wykorzystuje ją do trenowania modeli sztucznej inteligencji. I taki serwer obliczeniowy, składający się z sześciu kart graficznych RTX 5070, zużywa teraz energii na poziomie 695 W. Same karty, jeżeli doliczymy do tego jeszcze zasilacz, to jest maksymalnie 0,9 kW na godzinę. I teraz kryptowaluta Cubic, projekt Cubic, pobiera tą energię przez. 12 godzin na dobę działa w takim systemie. Czyli jeżeli 0,9 KW, tutaj pomnożymy razy 12 godzin na dobę, to jest 10,8, pomnożymy przez 31 dni w miesiącu, to mamy 334. Mamy 335 KW poboru. Aktualnie, kopiąc kryptowalutę Cubic, jesteśmy w stanie przy tej wycenie, czyli 0,000227, jesteśmy w stanie uzyskać urobek o wartości około 150 dolarów. I jeżeli teraz te 150 dolarów, 150 pomnożymy przez kurs wotówki razy 3,7, to się równa 555 W. Jeżeli podzielimy te 555 W przez 335 kW. To mamy 1, 65 zł za 1 kW aktualnie przy aktualnej wycenie. Natomiast my nie sprzedajemy kryptowalut na bieżąco, tylko sprzedajemy w wybranych momentach. Natomiast nie będziemy sprzedawać tego teraz po tej wycenie, ponieważ ten projekt ma potencjał na to, żeby uzyskać przynajmniej tą wycenę, która była tutaj w 2024 roku, w momencie kiedy pojawi się większa płynność na rynku i tutaj pojawi się większy wolumen zakupowy. Spokojnie to je powinniśmy podbić pod tą wycenę 0,00012 dolara za 1. Kubika, czyli to jest 400% od aktualnej wyceny, czyli jeżeli do tej kwoty dodamy 400%, sprzedając ten projekt po tej wycenie będziemy w stanie uzyskać około 8 zł i 30 groszy za jeden KW z wydobycia kryptowaluty Kubik. Natomiast to jest taka wycena bardzo konserwatywna, ponieważ takie projekty w momencie kiedy pojawia się płynność, pojawia się większy wolumen na rynku, bardzo często robią nowe ATH i osiągają znacznie wyższe wyceny, więc tutaj pierwsza sprzedaż będzie właśnie w tych okolicach, o których tutaj powiedziałem, czyli po Wrośnie rzędu 400%, natomiast wzrosty rzędu 500, 1000, nawet 1500% w przypadku altcoinów to nie jest nic nadzwyczajnego w przypadku altcoinów o takiej kapitalizacji rynkowej. No więc tutaj pierwszą sprzedaż planujemy właśnie w tych okolicach, gdzie wyjdzie nam 8,30 zł za 1 kW. Natomiast do osiągnięcia jest jak najbardziej i 15, 20 zł za 1 KW. Dlatego, jeżeli nie satysfakcjonuje Cię to, że Twoje nadwyżki energii się marnują, albo dajesz je do elektrowni za 20 parę groszy za 1 kW, wolałbyś 8 zł za 1 kW albo 15 zł za 1 kW, to skontaktuj się z nami, zrobimy dla Ciebie odpowiednie wyliczenia, sprawdzimy, ile masz tych nadwyżek energii i przygotujemy serwer obliczeniowy dopasowany do Twoich możliwości.